Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak jak zapowiadałam w poprzednim odcinku, dzisiaj będziemy robić
Sesję.
się przeraziłam, sesję zdjęciową. O właśnie, ten, jak ty masz na imię? Cały czas zapominam. O proszę, no fajnie. Robić ten nie da się, nie da się. No, więc idziemy na sesję halloweenową, jest ze mną jeszcze
Eee, idź, idź, już.
mój kuzyn Filip. Nie no, Filip, Filip.
Ja
Ale on tak właśnie ma.
O Boże, ty!
On tak ma.
Zostaw.
Dało się jakoś. Bo zobaczcie, jak on jest wielki, nie? W porównaniu do Haki. Totalnie. Kurde, i czekaj, no na py. Jak on miał?
Patryk?
Nie. <laughs> Kurde, Patryk. Wyglądać na Patryka po mnie. Ale jak patrz jak ten.
Może Wiesław?
Ty zobacz teraz. Co jest grane.
Jak na ty to wiesz.
Żyrafa.
Janusz.
A, bo tam konie biegną, dobra. Tylko on tak wpatrzony. No, Procek właśnie jest. Jest, przypomniało mi się, Procek.
Groszek?
Procek. Cześć, Procku. Ostatnio też był z nami w terenie Procek ze swoją właścicielką. No i tak, a tutaj Mustang Dzikiej Doliny, ja się śmieję. Siema. I jest ze mną kuzyn Filip i idziemy, no i dzisiaj będziecie mieć po prostu backstage, backstage sesji zdjęciowej, nie? I zostańcie.
Nie pytaj.
Procek, kartek graficznek, yy,
Mm, tak.
Nie pytaj konie.
zasilaczek.
Dorwały się do mnie.
Super. To nie moja wina, on to jest takie przezwisko chyba, Procek. On in, inny, pełne imię to ma inne.
Procek.
Jakieś takie trudne. Nie, nie wiem, nie pamiętam.
No Patryk!
No gdzie Patryk na takiego konia?
No Patryk.
Dobra, idź. Kamada sobie zajada swoją pacę jeszcze. To tak, to możesz zacząć w sumie od y, całej sierści, całego ciała, a to na razie zostaw grzywę, nie? Ja jej kopyta zrobię. O, ja cię zobaczę, jak to zardzewiało w ogóle. Nice, ale tak to jest właśnie. No normalnie tak, wiesz, ona będzie miała taką prześcieradło na sobie. Więc i tak nie będzie widać. Aczkolwiek, żeby prześcieradło nie było takie e, brudne, nie? Ale patrzcie, jakie ma piękne kopytka. Wczoraj robione były. Powiedzieć, że jest z nami Karolina z liderem. I ona też się przebrała. E, lidera chyba nie wiem, czy, czy coś... Nie, lidera chyba nie przebiera. Tylko sprayem tam e, grzywę popsikała. Ale mamy dym, także będzie kozak. Zostajcie do końca.
Zadyma.
Tak, będzie zadyma. Będzie tak to wyglądać. Dwa lata temu miałam taką sesję zdjęciową, Hakamada też była duchem.
Jak będzie dym, to będzie zadyma.
I ona miała dwa lata wtedy i trochę się bała tego <laughs> prześcieradła. Mam nadzieję, że teraz nie będzie się bać, plus bała się strasznie dymu. I ja nie mogłam ją utrzymać. Tu macie w ogóle jedną, jedyną fotę, którą udało nam się zrobić dwa lata temu z tym dymem. Mam nadzieję, że teraz nie będzie się bać i jakoś będziemy mieć lepsze foty.
Myślałem, że to balon.
Jesteśmy już przy aucie i słuchajcie, hakałaty <laughs> przebrałam. Przebrałam w prześcieradło, uwaga. <laughs> Jak ona wygląda w ogóle. O, tam Karolina z liderem, o Karolina też już ma koronę taką, kurde, jak na ten. Nawet nie wiem. I uwaga, tadam, tak wygląda moja głowa na dzisiejszej sesji. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie, czy mi się udało zrobić fajny efekt. To Filip wymyślił. On tutaj strzałę, no a resztę ja w sobie.
To nie strzała, tylko rysa taka.
Rysa, no tak, dobra. Czy ktoś mnie drasnął? Okej. Lecimy na pastwisko do lasku. I Karol kamerzysta i to znaczy fotograf, tak, ale patrzcie na tego
A ja nosiak.
Fotografista dzisiaj.
słodziaka.
A ja jestem...
Super koń, mój kochany. Ja na początku, żeby te dziury tutaj zrobić, to ona miała wszystko zasłonięte i stała spokojnie. Tu na razie ma taki pas, żeby ją, że jest te prześladło, żeby nie wyfrunęło. I idziemy na pastwisko.
A ja
Dobra, słuchajcie, jesteśmy już w lesie. Taka ładna ślepa. Dobra. E, Jesteśmy w lesie. Ja mam czapkę nie bez powodu, bo będę miała głowę dyni na sobie, która jest tam. Wszystko jest już tutaj gotowe. Filip też będzie miał foty. I Karolina na razie nas będzie nagrywać. Właśnie ona będzie mi gryźć.
Daj tą petardę.
Ja nie wiem, jak Rudy się zachowa, także wiecie.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Dobra, rób fotę,
<laughs>
Cały czas robię.
Karolu. Gi? Stój, bo to będzie sześćdziesiąt sekund. Ty, ty napierdzielasz. Ty napierdzielasz, ty nagrywasz i my tutaj stoimy.
Dobra, ja wiem, co ja mam robić. Tylko chcę ci zobaczyć, jak to odpalić, no.
Dobra, uwaga. Taki. Kurde. Ej, nie, nie pociągnę z nogami tego.
Ja bym to dał radę, ale...
Ej, co jest? Dobra. Mamy rób foty. Uff. Powiedz mi tylko, czy mój koń się cofa.
Boi się, boi się, ucieka.
Dobra. Podejdź bliżej, Karol.
Dobrze.
No już, cicho. Cii, dobry koń.
Dobra. Kochani, jest takie echo w tej dyni, że teraz jesteśmy w innym miejscu i odpalamy drugą racę.
Za jasno.
Chodź.
<laughs>
Mówię od razu, zanim odpaliła, nie?
No.
Odsuń się. Cofa się już, cofa się.
Ja stoi, na pa patrzy.
Dobra.
Jest okej.
Jest okej?
Jest okej.
Tak.
Nie, tak blisko nie dawaj, wiesz? Filip, zmieniaj pozycję. Uwaga. Dobra.
Dobra. Czyli nie wyżej.
No, to widzisz, szybciej się rozwiało nawet.
Tak? No, bo tutaj jest ten, jakby luźno.
Bo jest wiatr.
Dobra. Super cool!
Ty pajęczynka ci spadła, Filipek.
Super!
Rozmyło się, fajnie.
No mówię, tutaj lepiej, nie?
Dobry! Super koń!
Ale jesteś zestresowany.
Ale coś śmierdzi jakimś węglem.
No.
No to.
Ale trochę pomogło, że mi tutaj oko zasłaniało, to nie widziała tego.
No to się pali dalej, patrz. Werka to się dalej pali.
Potrzymaj chwilę w pionie, niech się wypali do końca.
Mm.
Dobra, a wy... Najgorzej, bo ja tu nic nie widzę w tej dyni, ty.
Dobra, wsadź ją teraz na nią, nie?
Okej. Okay. Jak mnie podsadza, to...
No widzę, zazwyczaj lecisz na drugą stronę.
Tak, od razu do tyłu.
<laughs>
Czekaj, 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 może komanda.
Mogę ci założyć na głowę taką?
No też.
Okej.
Dyszkę na głowie, no nie?
Nie, no ja sobie czapkę już wyglądam.
O. Elegancko. No.
<laughs> Nie, to jest... Nie, bo to jest ciężkie, ty. Panie, czekaj, żebym się przestraszyła. To ja, koniu. Dobra, ciula widzę, dawaj. Teraz to już w ogóle nic nie widzę.
Trzymaj ją.
Koniu!
Stój, Pakumiu.
Aaa!
Dobra.
Czekaj, ty!
Hakuś.
Ja nie mogę!
Haki.
Tą stronę!
Ja ją trzymam, Filip. Ja ją trzymam.
Pali.
Okej. Dawaj, panie.
Idź tam od przodu, bo tam ma jest prześcieradło.
Dobra, z boku ja się ten w Photoshopie dołożę. Rzekome prześcieradło.
Odchodzę z kadru.
Okej.
O, to było ładne, no.
Jesteś w kadrze.
Jestem?
Okej.
Ja, ja sobie myślę, aha, fajnie, to idziemy. Okej. Okay. W ogóle tak cringe'owo wygląda pewnie na tym filmie. Ja sobie idę. Konie w ogóle, o, patrz jak na łydkę zareagował.
No i tam dynię pokaż, nie?
No, pokazuję dynię, tylko wiesz. Koniu.
Nie rób mi zdjęć, gościu.
Dobra. O, o, właśnie, wiedziałam, że w końcu się tak ten zdrygnie, jak to prześcieradło jedno nie jest.
Czekaj, bo nic nie widzi.
Okej. Super, koń. Dobra. Okej. Git już? Ja już tam dyni nie chcę, bo już mnie ręka boli. Dobra. Dobra.
Dobra. Nasyka z, z milion.
Karolinie ro, y, robimy foty. Ten człowiek to staje na rękach, naprawdę. Haki jest w nowym ogłowiu, miałam mówić. I teraz to prześlicznie wygląda, jeszcze fajne foty porobimy w tym ogłowiu, bez już tak jakby poza halloweenową sesją, nie? Żebym też miała z nią takie fajne, bo ona ma, zobacz, to tak zarąbiście wygląda na niej. Jeszcze takie siodło i będzie petarda.
Idziemy tam.
Słucham? Tam chcesz mieć zdjęcia?
No, bo ja tam mam coś.
Aha, ale odpalasz te, te tutaj?
Ja tego nie odpalam.
W ogóle.
W ogóle, ja się boję.
Dobra. Dobra, okej. Okay. Czyli... No to idziemy do lasu na zdjęcia, tak? Okej, czyli się jednak wracamy, fajnie. Bo jest, przeszliśmy w drugie miejsce, bo żeby tutaj koło krów zrobić te dymy, nikomu nie przeszkadzać. No. Także spokojnie, nie róbcie tego w domu, oczywiście, żadnych dymów takich. To była sesja hardkorowa, nie? No i widzicie, konie tak mają takie, o, co się dzieje, nie? Bo dla nich to jakby się paliło po prostu. Super koń.
Czyli w domu nie, ale na zewnątrz tak.
Dobrze, że mają taką, ale tak szczerze, nie wiem, czy ją odczulać na te petardy, na te petardy, na dym, bo w razie czego może się tak zdarzyć, że tu się zapali i konie zamiast uciekać, bo to będą wchodzić do tego ognia, wiesz co chodzi, zamiast uciekać w drugą stronę. Więc z jednej strony to faktycznie dobrze, że się boi tego dymu, nie? To ma tą reakcję obronną. Dobra, e, ale koniec, ja coś zrobię. Idziemy, Haki. Chodź sobie. Ale jaja, ale wzięła dobre zdjęcie, to było drugie.
Tak, mama?
Widzowie, Karolina ma foty zrobione, ja mam foty zrobione. Zbieramy się na dół. Filip, a ty co, kurde?
Powiedział, że na...
Skate park robisz?
Powiedział, że na dziesięć tysięcy łapek, tak?
No.
To wejdzie tam na górę na koniec tego.
O, dobra, dziesięć tysięcy łap w górę. Hak jest cudowna. Kurde, jeszcze ten, foty.
Ja jestem głodny.
Właśnie, weź mi z nią zrób.
Ja też.
Karol, błagam cię.
Wchodzimy.
Chodzimy. To ty wchodź.
O tak, no.
Hop.
Tylko żebyś nie spadł, ja się proszę.
Hop.
Okej?
Wchodzimy na samą górę, widzowie. Hop. No i jesteśmy. Tam to chyba nie wiem, czy dojdę. Dojdę tam?
Nie dojdzie.
Czy ja tam dojdę?
No, żebyś nie spadł, bo to jest złamane drzewo, pamiętam, ono spróchniałe.
Nie, ono nie jest złamane. Jest?
Dobra, wracamy. Karol mi trzyma hakamadę, ja tutaj tą dynię w ogóle. Idziemy na dół.
Którędy?
No, na, tam w prawo, najmniej stromiej. Tam, gdzie jest.
No to co, lecimy galopem, nie?
No na pewno. Nie no, to ja bym wtedy sobie spadła. Sama. Z siebie jakby.
Sama z siebie byś.
No sama bym spadła, bo...
A to wtedy nie moja wina, bo sama spadłaś, to dobra, nie?
No, no bym puściła dynię najpierw, do przodu bym się pochyliła i do tyłu bym yy, jakby chciała. Nie, nie, ja nie utrzymam tej dyni. Bo ona mi jeszcze... Czekaj, ja nie utrzymam. Prrr.
A ja też jadę. <laughs>
To jest masakra, to nie. To musi ktoś nieść. Aż ładne ujęcie w tej sukni tam. Ale tu pięknie. Piękny widok, mega. I akurat żeśmy zdążyli, bo słońce zachodzi. Super koń cudownie wygląda ściągowy. Ja cię sunę. Się cieszę. Cze... Eee... Się zastanawiałam, co robisz? I tak schodzić czy nie? Tak wiesz. Gdyby miała wylecieć też galopem, chociaż tutaj konie stoją to. O, kolega chyba. Tak?
Dante, no.
No, kolega nasz.
Dante.
Kolega nasz, Hakamada. Ale tu z góry ładnie widać wszystko. No, te ujęcia z drona mega. Yy, Haki, czemu ty na krzaka idziesz? Ja pierdzielę, ja pierdzielę, koniu. Super. A czemu my tam idziemy?
Tam jest płaszcz.
Tam jest płasko, dobrze. Płaściej tam jest. Takie nowe słowo. <laughs> Jak ktoś nie wiedział.
Właściejką?
Tak.
Właściejką?
Ale super. Zachodzik. We mgle też sesja by była sztos. No ale mówię, to trzeba mieć naprawdę zorganizowaną grupę z końmi. To nie jest takie hop siu, jak widzicie zdjęcia. Musi być dużo osób, a co dopiero w dwie osoby, na przykład ogarniać konia, ogarniać, nie wiem, modela, fotografa, ustawienia, masakra. Ale nam się udało, przynajmniej mam nadzieję, że wam się zdjęcia podobają. Możecie je zobaczyć na Instagramie. Tutaj na sam koniec wam jeszcze pokażę, jak e, wyglądają zdjęcia. Dwa, trzy zdjęcia takie najlepsze tutaj wybrałam, to sobie teraz zobaczycie. Ja z wami się żegnam. Do następnego odcinka. Pamiętajcie o łapkach w górę. W ogóle tak na prześcieradle jadę, żeby nie pobrudzić spodni. I widzimy się w kolejnym odcineczku. I łapki w górę dla asystentów tu moich. Pa, pa.